Biała tanta robi robotkę. Jest. Zobaczcie, jak pięknie wzięła. Jest. Zobaczcie. <laughs> Ładnie wzięła. Wzięliście to? Cześć, witam Was, moi drodzy. Dzisiaj zupełnie inna miejscówka. Powiem Wam teraz, tu jest naprawdę bardzo płytko, gdzieś nawet po kolana wody, więcej nie będzie. I na ultralighta tutaj, na taką małą tantkę, albo dość większą, będę próbował złowić jakieś wzdręgi dla Was. Trochę szkoda, że to słońce tak raz jest, raz nie ma. Fajnie grzało, to by te rybki szybciej do góry wychodziły. A tak pokazują się, znikają. No i próbuję wydłubać jakieś wzdręgi. No i zobaczymy, jak mi to dzisiaj wyjdzie. Mam nadzieję, że jakieś się da złowić, bo już widziałem, że są tutaj. Nawet parę jazi zaobserwowałem. No i będę próbował to złowić. I taka wzdręgusia. Patrzcie. <laughs> Dobra, rzucamy. Ale jest. Następna wzdręgula. Pięknie wzięła na tantkę. Patrz, na taką tantę. Taką. Czym co to jeszcze się kryje? I no wrzuciłem już w branie. Więc trzeba trochę dalej. To, na, to przynajmniej leci. Następna. <laughs> Następna wzdręga. Patrzcie. Od wiatr to nie rzucanie niestety. Takie się problemy robią potem.
Ale się teraz poplątałem. O, tu się coś dzieje. Wzdręgi chodzą. Zobaczymy. Ciężko będzie mi się rzucało. No to ciężko, ale brania agresywne. O, już było. Jest. Je. <laughs> Ja nie mogę. Teraz fajniejsza wzięła. Co wam pokażę. <laughs> Zobaczcie. Taka wzdręga. <laughs> Ale ładnie przyszczeliła. Jak są duże, te wielkie się trafią, to zaraz jest branie. Jak małe, o, teraz było fajne branie. Tyle co wrzut. Trochę są nie w moim zasięgu te wzdręgi, bo one się dość daleko trzymią od brzegu, naprawdę. Jeszcze muszę pod wiatr rzucać. To nie za fajnie. No ale tu one są. Jest. Ciekawe co? Wzdręga? Chyba wzdręga ma, jasne. Wzdręgu się biorą. Tylko jakieś większe trafić. O, nawet fajnie biorą. Kurczę, to dno widać. O, jaka fala poszła. Patrzcie. Jest. Na takiej płytkiej wodzie. Zobaczcie, jaki okoń. Toż tu wody nie ma. I takiego się udało złowić, ale już wytarty widać. Ewidentnie. Zobaczcie, wytarty. Nic, porzucam tu. Coś się tu dzieje.
Ale aż masakra, aż, aż było widać branie, no. To jest ile? dziesięć centymetrów wody? Może ani nie. Zobaczcie, ile tu jest wzdręgi. Co tutaj jest wzdręgi? Masakra, cała ławica. I to takie ładne dość. Znaczy one nam chciały żerować. Ale tego jest. O, trzeba coś wykombinować na nie. Jakie piękne wzdręgi albo jazie. Jest. Zobaczcie, jak pięknie wziął. Męczyłem jak. Zobaczcie, jaka wzdręga. A może i jaź. Jaź! <laughs> Jazik. To nie wzdręgi, to jazie weszły. Ja mówię, coś niezdecydowana ryba. Zobaczcie, jaki jazik. Ale tu powiem wam, tej drobnej ryby tu jest naprawdę dużo. Tylko trzeba po prostu złoty środek, przynętę znaleźć. O, już było fajne pyknięcie, widzieliście? O, znowu. Jest. I co to mamy? O, koń. No, tej ryby się najmniej spodziewałem. <laughs> No zobaczcie, wytarty ładny już okonek. Zobaczymy, czy jeszcze jakieś tu siedzą. Oj. Tak delikatnie bardzo wziął. Chyba już wiem, na co je łowić. Biała tanta. Dobra, podejdę sobie tam bliżej. Powolutku. Prawda, ich tu sporo tych wzdręgi, jazie. Nieduże, ale naprawdę ich tu jest sporo. Tych rybek. Widocznie za, za tą drobnicą poprzychodziły. Będziemy szukać. Białe to będzie się bardziej na dnie to pokazywać może. O, jasne. Zobaczcie, na białego zaraz. Taka wzdręgulka. Zobaczcie. Biała tanta robi robotkę. Taka. Ale ich tu jest naprawdę sporo. Miałem taką kolor inny, ciemniejszy, to nie, ale na białe zaraz. Na białą tantę, zobaczcie, branie za branie. O. <laughs> Następna. Zobaczcie, jaka ładna. Korzystam póki mogę. Pogoda ładna. Się to nie zepsuło. Oj już. O, jakie branie było. Wiatr po prostu.
Ale jest tej ryby, jest tu naprawdę sporo. To aż widać. O, piękne branie. Zobaczcie. Ciekawe, co to wzięło. <laughs> Jazik. Zobaczcie, jazia mam, nieduży, ale przywalił. <laughs> Masakra. Ale przywalił pięknie. Spróbuję teraz troszkę dalej zapodać. Zapodać to troszkę dalej. Tu mam taką cięższą główeczkę. Aha. Coś mi się tu pruje. To odciąć. Bo powiem wam, te wzdręgi są tutaj. Nie są może duże. Nie są może za duże. Ale coś się tutaj dzieje. Do wieczora jeszcze mam trochę tego czasu. Teraz słonko wyszło. Może się ta woda znowu otworzy. Zobaczymy. Jest. I taka. Wzdręgusia. Jest następna. No nieduża. Jeszcze taka wzdręga. O. Tam gdzieś siedzą. Kurczę, ale ten wiatr mi taki brzuch robi. Strasznie się tutaj źle rzuca. Mam boczny wiatr. Nie za fajnie mi się to rzuca. Wędkę muszę wysoko, bo płytko. Jest. Zobaczcie. <laughs> Ładnie wzięła. Wzięliście to? Tylko jej podniosłem. Ta już ładniejsza. Się nie spięła. Patrzcie. Taka. Piękna.
Bezzadziarowy haczyk i taka wzdręgusia. Zaraz padłaby, tylko bym popuścił. Kurczę, powiem wam, jakby to jeszcze tak unosiło się bardziej w toni, ale wtedy bym nie rzucił i muszę kombinować. Muszę kombinować. Coś te wzdręgi tu się pokazują, więc jest szansa je tutaj złowić. Naprawdę. Szkoda, że to słońce nie chce wyjść. Jakby to słoneczko wyszło, to naprawdę dużo, dużo by było lepiej. No niestety, pogoda jest jaka jest. I okonek. Patrzcie, takie są. Wytarte już. Nieduże, ale są. <laughs> Przy brzegu przeważnie biorą. Nic dalej. To jest takie dłubanie dzisiaj straszne z tymi rybami. Ich naprawdę trzeba szukać. Jeszcze ten wiatr mnie utrudnia, to strasznie. O, jest. Pewnie okoń. <laughs> Spadł. Spadł. Ale widać, gumeczki się sprawdzają. Taką małą fioletową tantę też założyłem. Coś się tutaj na nią dzieje. Może tutaj z tym, tak z tym, z tym wiatrem porzucam. Zobaczymy, czy co coś klupnie mi. Jest. Przy samym brzegu biorą. Ale nieduże. Zobaczcie, takie okoniki. Na tantę fioletową. No i chyba będzie zaczep. Myślałem, że coś fajnego. O, zobaczcie. Samym brzegiem taki okoń. Podrażniłem. I taki okonek. A, pokaż, coś ty tutaj nabroił. Zwinął mi ją troszkę. Żeby poprawić. Jeszcze raz to zarzucimy, coś się tu dzieje. Trzeba im tak kurczę kombinować, bo... Dzisiaj testuję sobie tanty, które przyszły mi z AliExpress. Na tą białą fajnie wzdręgi dziś reagowały. I jeszcze łowiłem na kolor taki fiolet. No trochę tego mam. Brązowe. O, takie zielone.
No takie mikruski łowię dzisiaj. Na ten kolor okonki tutaj. Nieduże, ale biorą na taki właśnie kolorek. No i jeszcze tutaj mam taki czarny z brokatem. No taki bardziej zgnita zieleń. Tego jeszcze nie testowałem. No i muszę wam powiedzieć, że na biały spoko wzdręgi brały. Na ten fiolecik brały fajnie okonki. Jeszcze do wieczora trochę czasu mam, więc łowię dalej. No znowu taka wzdręgusia nieduża. Wrzucimy. Może jeszcze się jakaś skusi. Spod tego zielska tam. No jeszcze taka maleńka, patrzcie. Udało się. No taką tamtę, zobaczcie. No fiolecika. Teraz spróbuję. Ale niedużo. Nie chcą żerować za dobrze. Jeszcze chyba nie to, jeszcze nie takie ciepło jak powinno być. Przynajmniej na te wzdręgi. Jest. Coś. A, spadło. Dało się skusić. Pewnie wzdręga. O, <laughs> jest wzdręgusia. Ale niedużo znowu. Może się jeszcze jakąś... A ciężko dorzucić tu płytkę, one się szybko płoszą. Nie są takie agresywne.
O! <laughs> Spadła mi w samym kraju. Ja nie mogę. Jeszcze troszkę tu obrzucam. One tu będą siedzieć. Tu ma taki zakątek fajny. Drobnice też tam jest. Jeszcze tu w prawo rzucę. Już było branie. O, już. Na żółtą też biorą. Już tutaj w prawo. Już było branie. A to okonik. Spadł. <laughs> Tylko wrzuciłem. Następny. Ale ich tam musiało być. Patrzcie, co tam się zrobiło. Jakiś karaś wyszedł. Ale branie. <laughs> Okonek pewnie. Mhm. No i widać, te małe już reagują. Nieduże, ale wziął. A znowu. Jest. O! Jakie maleńkie. O! Okoń pewnie. <laughs> Na bank. O, taki okonek. Oko. <laughs> Dwa okonie na to walą. Okonek. <laughs> Właśnie taki maleńki.
Dobra, koniec tego. Mogę do jutra tutaj. Dobra, starczy na dzisiaj już tego wędkowania. Trochę się pobawiłem, chociaż nie jakieś wielkie rybki, ale udało się coś złowić. Teraz muszę się przez te chaszcze przedostać i walę do domu. Wzdręgi nawet trochę dzisiaj brały, muszę wam powiedzieć. Chociaż spodziewałem się, że może będzie lepiej, ale nie ma co narzekać. Okonki już widać też powoli odpalają. Pogoda się robi, widać, że wytarte, bez ikry. Przynajmniej tutaj były. Więc powinno się coś już dziać z tymi okoniami. O. <laughs> Dobra. Lecę do domu. Trzymajcie się. Cześć.